Siemanko YouTube, dzień dobry, witam serdecznie. Słuchajcie, jakieś grube rzeczy się dzieją. Wchodzę sobie na Discorda naszego, prawda, i patrzę, a tam jest wrzucony screen, że ostatnie recenzje Civki 6 są w większości negatywne. Dzięki, Łukasz, za podrzucenie tego. Będzie się trzeba przyjrzeć temu temacikowi, bo to jest dosyć, no, niespodziewany obrót akcji, jeśli mam być szczery. I jak sobie do tego dodamy materiał, który sobie dzisiaj obejrzymy, mianowicie, czy jak Firaxis przepatrzył <laughs> najważniejszy feedback od graczy. Jedziemy.
Introduced to recorded lectures from game developers conferences of years past.
Znaczy przepatrzył.
Many are available for free on YouTube. Naturally, as a fan of the Civilization franchise, I was curious to know what developers of my favorite game had to say about developing games. I was a bit surprised
Jak można białego YouTube'a używać? Weźcie mi to wytłumaczcie, przecież to tak po oczach daje, że koniec świata. Tylko kurde czarny.
to learn that I did not always see eye to eye with developers on their ideas about what made for interesting gaming experiences. Sid Meier, in particular, had some things to say about understanding gaming psychology that I felt really missed the mark. But this is Sid we're talking about. He's a legend. Not that he deserves a pass just because he's Sid, but that just because I don't agree with all of his ideas, it doesn't mean that he's a moron, is terrible at what he does, or is a despicable human being. Life is complicated and need not be as polarizing as just about everything else on the internet. Needless to say, occupying my time trying to better understand this new part of my world, I have had to sit and think about ideas, specifically related to Civ 7 and Civ games in general, that go beyond simply playing the game.
Jaki ten sobie dał podkład pod to co?
Anyone who's
Pod takie przemyślenia. Wiesz, natura, nie? Tutaj kwiat, znaczy las, jakiś trawka, coś tego.
watched any of my previous videos knows that Civ 7 and I have not begun our relationship on the right foot. It's easy to know when you like or don't like something. Understanding why is a whole other matter, but all this to say that I have spent a lot of time now really trying to understand why I don't enjoy playing Civ 7.
Oj.
There are things that are well
Zanim on zacznie, ja dopowiem. Ja dopowiem. Aktualnie największy mankament, jaki mam, ktoś trafnie to w sumie w komentarzu wyłapał, że limit miast powinien zostać oddzielony od miasteczek, bo w aktualnym stanie totalnie nie opłaca się po prostu stawiać miasteczek w cywilizacji 7. Nawet choćby nie wiem, jak oni zmienili te specjalizacje, nie wiadomo ile bonusów by dawały, nie no też bez przesady, jakby dawały na przykład 1000 golda na turę od pierwszego miasteczka, no to chyba logiczne, żeby się opłacało mieć chociaż jedno takie, no nie? Ale to, że oni dadzą możliwość, że miasteczko się będzie specjalizowało w stawianiu dzielnic naukowej na przykład, czy kulturowej, no to sorry, ale to jest za mało, bo to nadal jest miasteczko, ja sobie mogę to przekształcić w miasto i będzie robiło dokładnie to samo, tym bardziej, że żarcia mi do Stolicy wtedy nie daje, więc po co mi wtedy jest miasteczko?
Known and that I have addressed in previous videos, like the game's confusing UI, the legacy paths putting players on rails, and the fact that victories feel so empty. But beyond its shortcomings, I've spent some time wondering and trying to answer the question,
How did it come to this?
<laughs> No, ej.
Of course, there is the pervasive
Rękę sobie dam uciąć, że nikt ze społeczności nie pisał do nich: ej Firaxis, błagam, niech kolejna część Civki ma dynamiczne cywilizacje, że mamy podzielone na epoki, sobie możemy je zmieniać jak w Humankindzie.
meme of the cycle of Civ games, and I can acknowledge that, if true, we are at the start of a new cycle. But I can honestly say that I have never felt quite like this about a Civilization game. I don't
Pamiętam, jak po pierwszym panelu chyba, jak już byłem negatywnie nastawiony do Civki 7, w sensie negatywnie, że miałem obiekcje co do tych zmian, które chcą wprowadzić, jeden z widzów w komentarzu mi podesłał właśnie tego mema, nie? No i co? Jak się zestarzało?
Want to speak for all players, but this is bold new territory for me. I've been trying to learn all I can about the history of the development of video games over the last 30 years so I can better understand why I feel this way. I have learned a lot. All I can say is that the conclusions that I have come to go way beyond the scope of a single video. But over a series of several videos I am planning for the future, I will attempt to explain why Civ 7 became the game that it did and why it sucks, at least for now. Welcome to Civilization Stories, where we explore alternatives to history through the lens of the world's most addictive video game. In this video, I want to discuss whose feedback developers were addressing when they designed Civ 7, whether or not they were listening to the right people, and whether or not they understood the impact of the feedback they were responding to. I want to support all of my feelings with solid game design ideas. My aim is not to punish those who poured their heart and soul into the development of Civ 7. I trust that everyone is doing their level-headed best and has the best intentions.
No, znaczy kurde, no żeby nie było, no to też nikt nie chce piętnować ludzi, którzy odpowiadają, znaczy nie odpowiadają, tylko tych bezpośrednich twórców, którzy kodowali to wszystko, otrzymując polecenia odgórne, no bo to oni muszą zrobić to, co szefostwo im każe, ale pytanie, kto miał taką wizję właśnie na Civkę 7? Bardzo możliwe, że to było 2K Games, ale zobaczymy.
Where the breakdowns usually occur is in the areas of responsibility and communication. I believe that the breakdowns in responsibility and communication took place in two key areas. The first breakdown occurred between the publisher and the designers.
No.
In this case, when I say publisher, I mean management, people like Sid himself, responsible for paying for and producing a title that generates revenue that exceeds investment.
Wydawcą jest 2K.
And by designers, I mean those tasked with brainstorming the ideas, converting to code, and delivering a playable game that is faithful to the Civilization spirit.
The former's chief objective is profit. The latter's is the development of a fun game that players enjoy. The second breakdown in communication occurred between designers and players of previous Civ games, and I would argue that this second breakdown is the more egregious of the two. To make my point, I want to refer to a lecture delivered by Sid from the GDC held in March 2012, where Sid outlines how good games are a series of interesting decisions.
No już było to wspominane, nie? Wcześniej.
It's an incredibly broad topic with no definitive answers and open to innumerable interpretations. But the key point from this lecture that I want to highlight centers around the importance of listening to players. For reference, I will leave a link to the lecture in the description. Sid describes 7 types of gamers. He describes the type of feedback that they are likely to provide and what kind of credence developers should lend to each. Without overtly stating so, Sid seems to suggest that although all of the types are useful, not all of the types of feedback are the same
Jeszcze raz, wszystkie są użyteczne, ale trzeba wziąć pod uwagę odrobinę.
or need to be addressed with the same rigor. In fact, Sid even states that the various types of feedback require a certain degree of filtering along the way.
Aha.
Again, these are all viewpoints that are worth listening to, but in each case, probably can't use all of these players' ideas, but it's kind of useful to understand where these players are coming from and what their reactions might be to your game.
Nie, no kurde, no to jakby Ameryki nie odkrył. No wiadomo, że będzie jakiś feedback i nie można każdego słuchać i wtedy zadaniem devów jest wyłapać właśnie te najbardziej jakby potrzebne dla danego produktu, dla danej gry w tym wypadku, no pomysłów, który co będzie działało, a co nie będzie działało. I dlatego tutaj uważam, że fuck up był taki, że mieli, no już się powtarzam, ale no to trzeba powtórzyć, jakby mieli gotowe wszystkie założenia, mieli fundament gotowy w Civce 5, Civce 6 i Civce 4, które ewoluowały, wystarczyło wziąć to, co najlepsze z Civki 6 i wprowadzić po prostu ulepszone wersje, te, które były chujowe i gdzieś tam jakieś nowe pomysły zaimplementować i nie byłoby żadnego problemu. A nie wpierdalać tutaj po prostu całą tą machinę praktycznie od nowa i słuchając kogo. No bo kto, na logikę, pierwsze skojarzenie, religia. Dlaczego, kto zapodał pomysł, że nie może, żeby nie usuwać religijnym graczom, bo graczom będzie no smutno, to już można za mema wziąć. Nie wiem dokładnie, czy tak było, no ale tak to wygląda. No przecież to woke'iem zalatuje, nie? Tą poprawnością polityczną, tym wszystkim całym słodko pierdzącym badziewiem, no.
It is also important to note that, again, without overtly stating so, when Sid means feedback in his lecture, he means complaints. Before we dive deep into player feedback and its different types, I want to say that to everyone's detriment as far as Civ 7 is concerned, there exists an overlooked gamer type worth listening to that Sid does not even mention in his lecture.
Ja pomijam tryb, który dwa to...
The 7 types of gamers are Mr. Kickbutt, Miss Genre, Mr. Min-Max, Miss Paranoid, Mr.
<laughs> Min, nie no, nie no.
History, Mr. Bubble Boy, and Mr.
Znaczy, kurwa. Pan historia, znaczy ja nie, znaczy domyślam się, do czego to może zmierzać, bo to chodzi, że lista 7 graczy, nie? Ludzi, którzy tam dają feedbacki i tak dalej. To jak od historii, to zostawić po prostu te budynki, które istniały w rzeczywistości, jakieś tam cuda też pierdzielnąć, ale już nie robić z tego jakby takie całej historycznej tej, no bo my nie chcemy grać w grę, która jest w pełni historyczna. Chcemy, żeby były pewne założenia historyczne, które miały miejsce, no bo to ma być gra, która ma dawać rozrywkę, to nie ma być edukacyjne, tak w 100%.
Designer. The unfortunate breakdown in communication clearly occurred between Sid himself and the team responsible for designing Civ 7. All of Sid's points during this section of the lecture make a lot of sense, and he hints at when these kinds of feedback are useful and important versus when they are not.
No you don't say.
It's clear that these concepts were not communicated to the development team, or they got lost in the years between 2012 and today, because developers got roped into addressing the worst parts of feedback from a couple of these types of gamers. So let's sum up each one in a single sentence, how they can be useful and how, if at all, these types of feedback were not effectively filtered by developers and led to negatively impacting the design of Civ 7.
Których?
Mr. Kickbutt only cares about winning. They are useful in fine-tuning a game's difficulty levels, but because they only care about winning by any means necessary, their feedback can steer the fun of a challenge away from a game. Miss Genre only cares about a game's mechanics conforming to the genre she enjoys. Her feedback is useful to understand when developers have stepped too far away from the genre that they are targeting, but could limit innovation within the genre to go in new directions. Mr. Min-Max wants to understand every algorithm in order to game the system, and are useful in uncovering flawed mechanics or unbalanced algorithms. They are
No to z tych trzech aktualnie przedstawionych, to Kickbutt prawie że nie mający negatywnego wpływu według mnie, genre. To tutaj bym się skupił.
far away from the genre that they are targeting, but could limit innovation within the genre to go in new directions. Mr.
Chociaż może nie.
Min-Max wants to understand every algorithm in order to game the system, and are useful in uncovering flawed mechanics or unbalanced algorithms. They are the dry, unfunny version of the Spiffing Brit, and since I began engaging more in Civ's online communities, I'm shocked by how many players of this ilk and how well received their posts are. They are folks who spend more of their games looking here rather than here. Their fun is in breaking the game, not playing it. Ask ChatGPT to define yield porn, and it will know exactly what you mean. Sadly, this is one of the feedback groups
Ej, w sumie nie wiem, do którego ja typu graczy bym się zaliczał z tej trójki.
Min-maxuje, tak. Czy jestem kickbatem? No każdy chyba jak gra już to chciałby wygrać dany scenariusz, obojętnie czy to versus AI, czy to versus inny gracz. Więc powiedziałbym, że każdego po trochu.
Groups that developers listen to the most when designing Civ 7, which is why we now have to return to city screens every couple of seconds in the late game to drop in another specialist, so some min-max moron can take a screenshot and have the community respond, "Sick yields, bro." It's even part of the science legacy
Nie, z tym się nie zgodzę. Jakby. W sensie, kurwa, no przecież w szóstce Civce ja nie mam nic przeciwko, żeby zastosowanie specjalistów było tak jak w Cywilizacji 6. Wiecie, że dajecie sobie chłopa, specjalistę do danego budynku, żeby zwiększał wam przyrost wielkich ludzi, punktów wielkich ludzi. Tutaj to, co oni zrobili, nie wiem, czemu się tak sugerowali, bo rzeczywiście wartości, jakie osiągamy tutaj income na turę, no to tutaj zresztą na screenie widzicie, niech to tylko na chwilę zniknę, no to jest absurdalnie duży. To jest tura 53, nowożytna to jest? 2215 kultury, 2560 nauki, gdzie dla porównania przecież w Civce 6 było 200, 10 razy mniej tego na danym etapie, tam już nawet no, w późnym midgame'ie.
drop in another specialist, so some min-max moron can take a screenshot and have the community respond, "Sick yields, bro." It's even part of the science legacy path in the exploration era to max out your specialist yields in an urban district that is not the city center. Ugh, I just puked in my mouth a little bit. I can appreciate winning the game quickly, like in a low number of turns. Sure, kind of fun. But very often my mom will come to me and show me some video that one of her friends on an email chain sent her of some 6-year-old violin prodigy playing Bach faster than seems humanly possible.
Kurwa, ale zawsze w każdej grze znajdą się ludzie, którzy będą chcieli robić jakieś challenge i obojętnie, czy to będzie One City Challenge, czy to będzie jak najszybsze przejście danego scenariusza, no speedrunnerzy na przykład, to akurat nie ma znaczenia na całokształt gry.
I'm always like,
Bo twórcy nie projektują gry z zamysłem tego, żeby ją speedrunować. Niektóre tytuły stricte nastawione na speedruny, spoko, ale żadna część Civki na przykład nie była nastawiona na speedrunowanie przecież.
okay, great. I mean, I don't doubt that one day they'll discover how to train that kind of dexterity in utero. It's like watching a guitar virtuoso mindlessly tapping away in an obscure scale with some unique tuning and wondering how the heck they did it. I mean, practice? Guitars, violins, music were invented to unlock human creativity and lift the spirit, not to be shredded.
And that's what min-maxers do. They use the game for something other than what was the game's intention. Look, it's fine if that's what you're into, but the min-max folks are usually just showpieces like circus freaks. In my opinion, the AI
Też się nie mogę z tym zgodzić, no bo zobaczcie, min-maxowanie, jasne. Załóżmy, nagrałem materiał, jak najlepiej sobie rozlokowywać dzielnice, żeby mieć jak największy income. No ale ten income jest mechaniką gry. No to jeżeli masz postawić, to są podstawy. Dla nowych graczy szczególnie, jeżeli mamy postawić na przykład dzielnicę naukową, w sensie uniwersytet, jak pismo badamy, to nie jest uniwersytet, laboratorium, jak badamy pismo, żeby dostawać naukę, no to najlepiej ją będzie postawić pomiędzy dwoma złożami surowców, bo każde złoże surowców dodaje +1 do nauki. I tak samo też było w cywilizacji 6 i cywilizacji 5, że lepsze bonusy były na określonych po prostu terenach, jak stawialiśmy te budynki. No w piątce to może nie, bo nie było dzielnic, prawda? Ale w szóstce już jak najbardziej. Chcieliśmy na przykład postawić dzielnicę religijną pomiędzy górami na przykład, tak? Czy naukową pomiędzy górami, żeby mieć więcej po prostu tego income'u co turę, żeby szybciej badała nam się technologia. I to nie jest akurat min-maksowanie takie, że to są dziwaki i tak dalej, tylko no jak nowy gracz zaczyna grę i chce sobie postawić, dobra, w tym miejscu postawię sobie laboratorium, będzie ładnie wyglądało, no możesz to zrobić, ale pamiętaj, że możesz, jeżeli chcesz, postawić to w miejscu, gdzie będziesz miał więcej tego income i będziesz szybciej badał technologię.
ought to be trained to sniff out a min-maxer and put the war to them to disrupt their best laid plans. Min-max players are like blackjack card counters, and games should come built with virtual bouncers to get them out of the casino. Sadly, Civ 7 feels like it was designed to please the min-max crowd. It means that if yield porn is a thing, then Civ 7 is basically just smut. Miss Paranoid is convinced the AI is actively working
Co o Civce 6 wypowie wtedy się? No bo w cywilizacji 6 mieliśmy dzielnice i te dzielnice, one z jednego miasta do drugiego mogły ze sobą robić też kombosy, jak dochodziło odpowiednio. Wiecie, akwedukty połączyć dzielnicę tą rzemieślniczą, ona się inaczej nazywa, industrial. Rzemieślnicza chyba. Inżynierii. No to też, to tam było też min-maksowanie, prawda? Żeby to sobie jak najbardziej pomyśleć, zaplanować znacznikami, gdzie zrobi jedno miasto, drugie miasto. O kurwa, i tu mogę jeszcze zrobić trzecie miasto.
against them as opposed to simply responding to all of the systems in the game.
No to strategiczne gry, no.
I guess I'm a little like this. Like, if you've ever seen my video about culture victories in Civ 6, where I talk about rock band odds and how I feel that rock bands really only play a successful show about 10% of the time, regardless of the displayed odds, it might sound a bit like me. In the lecture, Sid actually talks about adjusting die rolls in Civ Revolution to make sure that two negative things could not happen in a row. Elements of chance and a certain amount of scripting, I believe, are necessary in games, but they do need to be balanced out with positives to drive players forward, or else they'll just quit.
Mr. History is going to scrutinize the accuracy of every minute detail added to the game.
No.
Honestly, Sid makes a Civil War joke here and then says what Mr. History offers is interesting and useful input, but maybe not the most important thing to base your game on, and it's better to appeal to a broader audience. But again, here's another feedback group that I feel Civ developers designed Civ 7 around satisfying. Civilization has always been an ink drip of history and was never meant to accurately reflect it.
O właśnie, to jest dobre określenie. Atramentową kroplą. Atramentową kroplą. Niech będą w grze rzeczywiście jakieś tam ciekawostki historyczne, które faktycznie mają miejsce, ale niech to nie będzie gra stricte historyczna, bo się kurwa zanudzimy, no.
There are threads that players can follow if they want to know more, but it's not the place to become a scholar. But now, certain civs get bonuses to building specific wonders, and of course there's the dreaded civ switching mechanic, which is an embarrassment at being historically accurate instead of just being fun. Although I'm not a fan of civ switching and feel that civs should endure throughout the course of a game, if you were going to incorporate civ switching, why should Greece only be in the Antiquity Age?
<laughs>
Why does the order have to be Greece, Normans, French, or Rome, Abbasids, and Russia? Why can't we
Znaczy no, to już wychodzi z czystego założenia jakby, kurde, no samej tej rozgrywki, no bo idąc tym tokiem rozumowania, to musielibyśmy, no nie dałoby się tego wpasować idealnie historycznie, no po prostu nie byłoby takiej siły, żeby jedne kraje były w epoce antyku, drugich by nie, w sensie Grecja powinna być w antyku, powinna być w eksploracji, powinna być w nowożytnej, nie? Na przykład. Polskę gdzie umieścimy? No nie umieścimy Polski w antyku, nie umieścimy w epoce eksploracji, bo to nie ma sensu, no musi być też w nowożytnej. No, ale to tak sobie sami wykopali, no dlaczego tak zrobili? Nie wiadomo.
go Spain in Antiquity, Roman exploration, and the Maya in the modern age, and have their unique bonuses lend something interesting to the game at any point? That would at least expand on Civ's what-if philosophy instead of stashing everything in their box into a tidy, more historical path and trying to keep it within its historical context.
A czekaj, on tu mówi.
Instead of Roman exploration and the Maya in the modern age, and have their unique bonuses lend
Ty, no. Ej. Że Jezu. To może być ich jedyne wyjście z tej sytuacji i wcale nie wydaje się aż takie głupie. Dziwne. Dziwne się wydaje w chuj, ale nie głupie. Bo mamy podział na te epoki nieszczęsne. Mamy zamknięte cywilizacje w antyku, w epoce eksploracji i w epoce nowożytnej. A gdyby to odblokować, że mamy podział na te epoki nieszczęsne, bo już jakby core gry na tym polega niestety i musimy je zmieniać, ale że my możemy sobie wybrać dowolną cywilizację w każdej poszczególnej epoce. Jedna pula i każda cywka w każdym tym. A to z drugiej strony, gdyby tak zrobili, to musieliby mieć bardziej zaawansowane te budynki dla poszczególnych epok przystosowane, czyli te asety, których no nie mają, czyli wtedy z automatu też i dynamiczna zmiana cywilizacji, w sensie epok, te trzy epoki, ten podział byłby bez sensu, bo można by sobie wybrać jedną cywkę przez całą grę.
Something interesting to the game at any point. That would at least expand on Civ's what-if philosophy instead of stashing everything in their box into a tidy, more historical path and trying to keep it within its historical context. Mr. Bubble Boy is the player who allows one negative moment to ruin their experience of the whole game. Welcome to my love life.
<laughs> To jest, czekajcie, jak to się mówi, płatek śniegu. To religia.
Jokes aside, this feedback is useful when pointing out real problems that are generally easy to fix. But designers should not fall victim to tossing away a good idea that might only need tweaking to offer the right experience.
No nie, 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 absolutnie nie.
Finally, there is Mr. Designer, whose feedback always relates to the game they are making in their own head. Good designers need to be able to filter good ideas that these players have from the bad ideas that they have. Not an easy job, but a worthwhile one. One need only look to Civ mods of the past for both good ideas worth expanding on, as well as bad ideas worth disregarding. So, as far as I'm concerned, the worst mistakes
Ja mam wrażenie, że oni w ogóle nie patrzą na te mody, jakie powstają do ich gier, nie? Tak, bez kitu.
in responding to player feedback are, well, obviously I picked on Mr. MinMax and Mr. History. In fact, I plan to make a video about the MinMax problem and how it might have hurt the Civ franchise forever. But I also think that there was a problem
No nie, nie zgodzę się, w sensie kurwa, znaczy to nie chodzi nawet, czy powinni słuchać Minmaxera, no zależy. Zależy, bo Minmaxer będzie w stanie właśnie wszystkie takie przegięte rzeczy nawet wychwycić, bo będzie siedzieć, będzie długo i będzie się starał zrobić najlepiej działający silnik dla ten, a musi być coś takiego, bo no, na tym polega mniej więcej gra strategiczna, no nie?
in responding to Miss Genre and Mr. Designer, or maybe some cross signals here. Admittedly, my video game view has become quite narrow over the years and is restricted exclusively to Civ and mostly to its base games and expansions. But from what I understand, Civ 7 has incorporated mechanics from competing 4X titles and glossed over ideas and mechanics designed by Civ modders.
No, nie przekonam się do tego Humankinda nigdy chyba.
I am learning this from the community, but some of the least popular mechanics in Civ 7, like Crises and Civ Switching, come from games like Stellaris and Humankind, respectively. So, instead of setting itself apart, Civ 7 developers decided to position their game alongside other games in the genre.
Właśnie czemu?
All of these decisions of what feedback options to pursue
Jak do tego doszło, że król 4X-ów, niczym World of Warcraft dla MMORPG-ów, sugerował się decyzjami innych, kurwa, gier 4X? Dlaczego? Po co? Czemu?
Without really knowing all of the feedback that may have been ignored, has hurt the playability and replayability of what used to be one of the world's most enjoyable and rewarding gaming experiences.
No.
Which brings me to that unmentioned type of player offering feedback that Civ developers ignored, and that is the loyal fan.
Oho.
Loyal fans are those who have been playing multiple Civ titles for decades and have come to expect a certain type of game and experience.
Znaczy, jestem o tyle zaskoczony, że zostało to wymienione jako typ graczy w zestawie z minmaxerami, bo lojalni fani to też są minmaxerzy. Ale jak gdyby wziąć ogół, kogo oni nie posłuchali ogólnie, już abstrahując od tego podziału na minmaxera, Bubble Boya i tak dalej, no to fanów. I o tym mówię też już od pierwszych materiałów po tych ich panelach, nie?
Loyal fans are those that buy the game because of the legacy of the series and the title on the box.
Tak kupiliśmy.
We've always bought and we keep buying because Civ has always given us one more turn of what we want. But we're quiet. We're not complaining. Nobody's ever come to us and asked what we've always loved about Civ. They just took our money and then gave the people who were complaining what they wanted, taking away what we had always had in the process. Imagine your favorite restaurant and your favorite meal in that restaurant, or maybe it's a bar, that place you can always go to get the meal or the pint or the camaraderie that you've always enjoyed. It was happening. It was the happiest spot in the whole neighborhood. And then they told you, hey, we're renovating the place and it's going to be even better than before. And they replaced it with a McDonald's. You ask, wait, but what happened to my favorite restaurant? And the response you get is, what do you mean? This is your favorite restaurant. And it's even better now. It's moved beyond static empire building into something more dynamic. I imagine you'd feel pretty disappointed. Unless, of course, your favorite restaurant is McDonald's and you get your jollies min-maxing that menu. Anyway, let me know what you think. Are there any other types of feedback that developers fell victim to when designing Civ 7? Also, don't forget to like and subscribe if you haven't done so already, and remember to keep playing and making your own Civilization story.
No, ciekawy materiał, nie powiem, że nie. Husky ma z reguły takie dosyć głębokie przemyślenia, podoba mi się to. Nie zgadzam się z niektórymi stwierdzeniami a propos tych minmaxerów i innych typów graczy, że oni są niepotrzebni. Uważam, że są potrzebni, szczególnie w grach strategicznych, no bo to gramy w gry strategiczne, żeby jednak myśleć i no, poczuć ten silniczek, który sobie stworzyliśmy w głowie. Fajnie by było mieć, wiecie, możliwość jakby tej regrywalności, żeby za każdym razem mieć inne doznania, żeby można było ten silniczek zaprojektować inaczej, a Cywilizacja 7 aktualnie robi to bardzo średnio. Tak, zgodzę się, że my, fani cywilizacji, zostaliśmy w tym wszystkim pominięci. Po prostu, że ten feedback, który był im pisany, mówiony, że czemu to i tamto, to że no niestety pominęli. Teraz do tego próbują wracać, patrząc po tym, że ej, wyłączamy wam możliwość tą, której wy fani piszecie, że wam się nie podoba, czyli że te ścieżki spuścizny. Pozostaje nam czekać na dalsze informacje od Firaxis, jakie plany, jakie zmiany będą chcieli wprowadzić w następnym patchu. Dzięki za oglądanie, tyle w dzisiejszym materiale. Jeżeli się podobało, to łapka w górę, jeżeli się nie podobało, to łapka w dół, lepiej to pozycjonuje moje filmy. Subskrypcja kanału również mile widziana, tak jak i komentarz. Dzięki, trzymajcie się do następnego materiału z Civilization 7, innych gier strategicznych. Na razie, cześć, pa!